Hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, z tej strony Kingslayer i dzisiaj jesteśmy na Sunny Meadows, a dlaczego tu jesteśmy? Ponieważ w ostatnim update'cie razem z Małpią Łapką zostały dodane życzenia, które możemy znaleźć. Jest ich ogóle, ogólnie dziewięć, mamy miejsca co prawda na osiem, ale jest jedno życzenie, które jest I wish for anything. Także możemy prosić o cokolwiek. I w tym odcineczku zaprezentuję wam, w którym dokładnie miejscu możemy je znaleźć. Zatem yy, wideo będzie cięte. Ja po prostu wam dam screena tutaj z mapki. No i co? Widzimy się za chwilę przy pierwszej karteczce. Zatem jesteśmy w pierwszym pokoju od lewej od lobby. I mamy karteczkę I wish to see the ghost. Drugą karteczkę możemy znaleźć sobie w sanktuarium. Tutaj właśnie na tym blacie. I mamy I wish for activity. Kolejną karteczkę możemy znaleźć w prawym rogu mapy, na górnym piętrze, dokładnie w tym miejscu. I mamy tutaj karteczkę I wish the ghost was trapped. Kolejną karteczkę znajdujemy wchodząc centralnie do kuchni, właśnie na tym stoliku, tutaj pierwszym od wejścia. I mamy tutaj kartkę I wish for sanity. Kolejną karteczkę znajdujemy, jeśli spojrzymy na mapę, na lewo od y, dworu. Tutaj proszę bardzo, mamy dwór. Jesteśmy w klasie, tak jakby. Podchodzimy sobie tutaj, mamy karteczkę I wish for life. Jesteśmy teraz na dolnym piętrze. Co prawda mamy tutaj pięć karteczek, ale nie są to karteczki y, z przeznaczeniem takich życzeń, ty, tych właśnie, których szukamy. To są karteczki ogólne, w których możemy poprosić o pięć konkretnych pór roku, czyli I wish for sunrise, I wish for fog, I wish for clear sky, I wish for rain i I wish for snow. Kolejna karteczka jest nieopodal yy, właśnie kostnicy, palarni. Jest na łóżku. Przepraszam, telefon. I kartka to jest I wish to live.
Kolejną kartkę możemy znaleźć, schodząc do, na niższe piętro, zaraz y, za głównym holem. Wchodzimy tutaj do pokoju po lewej i mamy tutaj karteczkę I wish to be safe. Kolejne życzenie znajduje się na dolnym piętrze, w prawej części mapy. Leży sobie przed takim właśnie pokoikiem. Tutaj I wish for knowledge. I ostatnie życzenie, które nie zapisuje nam się w ogóle w dzienniku, czyli I wish for anything. No i jak widzicie, w dzienniku zapełniły mi się wszystkie osiem rubryczek z życzeniami. Teraz jedynie pozostaje nam iść po małpkę i sobie pożyczyć. I wish for anything. No, także zażyczyliśmy sobie czegokolwiek, ale no nie wiemy, co to mogło być. Mogło to nam dać sanity, mogło to nam dać wiedzę i wykreślić nam tutaj dowody na ducha, ale no nie dostaliśmy nic. Nic takiego oczywistego. Zatem duch czymś rzuca. Zatem pamiętajcie, I wish for anything to jest dobre, jeśli z braku laku nie macie już co, o co poprosić. A tymczasem ja życzę wam miłej zabawy z życzeniami i z rączką. A jeżeli odcinek wam się spodobał, to zachęcam do zostawienia lajka oraz subskrypcji z dzwoneczkiem, jeżeli jesteście nowi. Zapraszam na playlistę Phasmophobii, na inne playlisty oraz na inne filmy. A tymczasem życzę miłego dnia. Na razie i pa pa.